Witam serdecznie i zapraszam na TrackGuide do pierwszej rundy Radical Racing Series, która odbędzie się na torze Monza w układzie z szykanami. Do pierwszej szykany mocno hamujemy za 150 metrem, redukujemy do pierwszego biegu i odważnie ścinamy tarki. Do drugiej szykany mocno hamujemy w okolicach 130 metra, redukujemy do dwójki i ponownie odważnie ścinamy tarki. Do zakrętu T3 hamujemy delikatnie za 50 metrem, redukujemy do trójki i ostrożnie manipulujemy gazem przy wyjściu, tak by nie wypaść z toru. Do zakrętu T4 hamujemy delikatnie na 50 metrze, redukujemy do trzeciego biegu i bardzo szerokie wyjście na tarkę. Do zakrętu T5 mocno hamujemy na około 110 metrze, redukujemy do trzeciego biegu, starając się przejechać sekwencję zakrętów jak najbardziej płynnie. Na ostatnim zakręcie dohamowanie na wysokości 75 metra, redukcja do trzeciego biegu i bardzo delikatnie manipulujemy gazem, tak by nie stracić kontroli nad autem. Za kierownicą podczas prezentowanego przejazdu znajdował się LDS Synkor, a komentował dla Państwa Jamajka. Serdecznie dziękuję za uwagę.